Kolejny Rajd Śląska na Stadionie Śląskim. Cieszymy się, że byliśmy domem dla wszystkich i myślę, że będziemy w kolejnych latach.
Musimy teraz...
I taką, proszę Państwa, mamy nadzieję.
Przechodzimy teraz do bohaterów tego spektaklu. Kubę zapytamy o to, co jego zdaniem z doświadczonego pilota było w tym rajdzie najtrudniejsze.
Dojazdówki, zdecydowanie.
Ale skoro poradziliście sobie z dojazdówkami, to z czym jeszcze?
E, nie no, warunki pogodowe dzisiaj, e, generalnie jakby cały ten dzień, powiedzmy bez serwisu, e, trzeba było wybrać jakby dobry, do, dokonać dobrego wyboru, doboru oponiarskiego. E, no myślę, że poradziliśmy sobie. Okej, my jechaliśmy z małą awarią od wczoraj, nie mieliśmy hamulca ręcznego, e, o czym mało kto wie, no ale jakby Kacper sobie z tym świetnie poradził, jesteśmy trzeci, jesteśmy mega zadowoleni.
Duże gratulacje.
I mozolnie odrabiali straty i wylądowali na trzecim stopniu podium. Ogromne brawa dla tej załogi, a już za chwilkę zobaczymy tych, którzy tutaj na rajdzie Śląska zajęli drugą pozycję. Jeszcze kilka manewrów, a to był, proszę Państwa, niezwykle skomplikowany rajd. Wielu zwycięzców odcinków specjalnych, co było niesamowicie istotne. Niesamowicie istotne, że obserwowaliśmy tutaj, proszę Państwa, na Śląsku absolutnie fantastyczną walkę.
Andreas Johansson, szwedzka załoga, liderzy punktacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. To drugie miejsce, które zajęli tutaj, które wywalczyli tutaj w Chorzowie, z którego się cieszą, pozwoliło im obronić prowadzenie w tabeli mistrzostw.
I proszę Państwa, zapytam się Toma, czy jest szczęśliwy z tego wyniku. Tom, congratulations, second place in that rally. Are you happy?
Uh, no. <laughs> Nah, you're joking. Yeah, of course we are happy uh, to bring the car home with the with the podium and uh, car in one piece and uh, get the important uh, point for the championship. It's uh, it's good. So uh, quite satisfied.
How difficult was Rajd Śląski?
Uh, difficult, yes, but uh, for sure today when the when the unexpected rain, well, it was expected, but it was yesterday as well. So now it really come, and uh, then it for sure gets uh, very demanding, and the confidence is really not there when the grip is changing a lot and uh, the mud is coming. But uh, important kilometers and experience is gained, and I'm happy with that.
Perfect. Thanks a lot. Proszę Państwa, gratulacje raz jeszcze. Tom Kristensson, Andreas Johansson.
Tom, stay with us. Please park your car here. We're gonna do a podium ceremony as well.
I za chwilkę, proszę Państwa, także Tom zaparkuje samochód.
Ten duet po sześć...
Jak Tom powiedział, był bardzo zadowolony, jest bardzo zadowolony z tego wyniku, chociaż, proszę Państwa, kiedy stało się mokro, to bardzo trudno było o pewność siebie. Bardzo trudno było tę pewność utrzymać. No i stąd druga pozycja, ale doskonała pozycja i pozwala, pozwoliła Tomowi na utrzymanie prowadzenia w punktacji rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
Tak, sto sześćdziesiąt pięć punktów mają przed rajdem Wisły, który za trzy tygodnie. Grzegorz Grzyb sto pięćdziesiąt dziewięć, Kacper z Kubą sto trzydzieści trzy.
Proszę Państwa, a już za chwilkę załoga, która zwyciężyła w tegorocznym rajdzie. I to był, proszę Państwa, absolutnie polski weekend w sporcie, nie tylko sporcie samochodowym. Polacy wygrali wczoraj mecz i dostali się do finału e, siatkarskich Mistrzostw Świata. Iga Świątek zwyciężyła. Bartosz Zmarzlik wygrał w żużlowym Grand Prix. Robert Lewandowski strzelił gola. Grzegorz Grzyb z Adamem Biniędą musieli to zrobić, proszę Państwa, zwycięzcy tegorocznego Rajdu Śląska, szóstej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Powtórzmy to jeszcze raz. Grzegorz Grzyb, Adam Binięda. Dzisiaj, proszę Państwa, od samego rana nie pozostawili pozostałym załogom złudzeń. Wygraliście Rajd Śląska. Nasze, proszę Państwa, gratulacje raz jeszcze, ogromne brawa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, dziękuję bardzo. No jest to dla nas naprawdę wspaniała chwila. Od wczoraj, a w zasadzie od piątku wieczorem, gdzie zaczęliśmy ściganie na ulicach Katowic. Cały czas nie wiadomo było, co będzie z pogodą. Wyjechaliśmy na pełnych deszczach, było sucho. Dzisiaj miało troszkę mniej padać, no <laughs> przyszły w pewnym momencie wręcz Armagedony. E, ciężka, ciężka przeprawa za nami, ale <laughs> zwycięska i to nas cieszy, tak jak wspomniałeś, ten weekend jest naprawdę polski i nawet wczoraj żartowaliśmy, że no nie może tak być, że Szwed wygra tutaj, jak kurczę wszystkie chłopaki z Polski wygrywają i dziewczyny. E, czeka nas jeszcze dalsza walka w, w naszym czempionacie, bo przed nami dwie imprezy. Myślę, że konkurencja nie śpi. Jest tutaj właśnie ta nasza trójka, te trzy załogi tu rywalizują o tytuł Mistrza Polski, więc zapowiada się niezwykle ekscytująco.
Jak podobały Ci się trasy tegorocznego rajdu, Rajdu Śląska?
A ciężko tak jednoznacznie ocenić, dlatego że wszyscy przed zapoznaniem opowiadali, jak będzie łatwo, a finalnie okazało się, że cztery R pięć tylko dojechało dzisiaj na jednym odcinku zaledwie. Połowa stawki odpadła właśnie wśród nas, gdzie e, załogi miały bardzo duże i ciężkie wypadki, groźne notabene, e, więc <laughs> trasa łatwo okazała się bardzo trudna. Dodatkowo pogoda nie pomagała zdecydowanie. Więc myślę, że organizatorzy jeszcze tutaj popracują trochę, posłuchają, myślę, uwag wielu zawodników i osób postronnych i można to dopracować, żeby było lepiej, ale nie ma co narzekać.
Jest, proszę Państwa, bardzo dobrze. Grzegorz Grzyb, Adam Binięda zwycięzcami Rajdu Śląska.
Grzegorz, zapraszamy, zostawcie swój samochód, z-, z-, prosimy o zdjęcie. Zapraszamy również, e, pozostałe załogi na podium. Kacper, Kuba, Tom, Andreas, join us at the podium ceremony.
Ja, proszę Państwa, zwycięzcami tegorocznego rajdu, Rajdu Śląska są Grzegorz Grzyb i Adam Binięda. I to oni, proszę Państwa, odbiorą pamiątkowe puchary za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej, ale także za pierwsze miejsce w klasie drugiej. I poprosimy o wręczenie tych pucharów. Zasłużona pierwsza pozycja. Grzesiek Grzyb z Adamem dzisiaj wzięli się ostro do roboty i nie pozostawili złudzeń, wygrywali odcinki specjalne i zdecydowanie pokazali, że mają wysokie tempo, że świetnie czują się w takich warunkach.
Duże brawa!
Ogromne brawa!
Nie było łatwo dzisiaj tutaj dotrzeć do Chorzowa, ale jeszcze trudniej było zrobić to w naprawdę, naprawdę wysokim tempie, jakie narzuciły tutaj w Rajdzie Śląska.
I
Poprosimy też o muzykę. Zaczynamy!
zaczynamy fetowanie!
Przypomnijmy jeszcze w kwestiach sportowych, że Grzegorz Grzyb i Adam Binięda z Rajdu Śląska wywożą komplet punktów, trzydzieści oczek za zwycięstwo. Byli też najszybsi na przedostatnim odcinku specjalnym w Pilicy, który stanowił dodatkowo punktowany Power Stage. pięć punktów na tym odcinku zdobyli. Po cztery sięgnęli Kacper z Kubą, trzy to efekt jazdy Toma i Andreasa.
I to, proszę Państwa, sprawia, że Grzesiek Grzyb z Adamem Biniędą mają tylko sześć punktów straty. Znajdują się na drugim miejscu w klasyfikacji punktowej rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski.
I tak jak starty w rajdach są sportem zespołowym, tak również sportem zespołowym, wysiłkiem zespołowym jest ich organizacja. My tego wspaniałego święta motoryzacji nie bylibyśmy w stanie zorganizować bez wszystkich partnerów, tych, którzy są życzliwi motoryzacji, tych, którzy nas wspierają.
I chcielibyśmy bardzo, proszę Państwa, podziękować wszystkim sponsorom, wszystkim partnerom tegorocznego rajdu. Województwo Śląskie. Pamiętajmy o tym, że Rajd Śląska pod honorowy patronat marszałka województwa śląskiego, pana Tadeusza.